Witam wszystkich na moim kanale TechManiakHD. Z tej strony Paweł. W tym czwartym już odcinku z cyklu Serwisowanie Multimedia Master pokażę Ci, jak szybko i sprawnie zmienić rozmiar buforowania. Jeżeli całe to zagadnienie tego buforowania jest Ci całkowicie obce i nie wiesz, na czym to polega, koniecznie sprawdź moje dwa poprzednie filmy na ten temat. Jest to film o nazwie Kodi część czwarta oraz Kodi część 4.1. Linki do tych filmów oczywiście znajdziesz w opisie pod tym filmem na YouTube. Po zapoznaniu się z tymi filmami będziesz w stanie odpowiednio dobrać rozmiar buforu do swojego urządzenia, czy też na swoje potrzeby. Nim przejdziemy dalej, chciałbym jeszcze zaznaczyć, że zmiana rozmiaru buforowania pomaga w oglądaniu materiałów wideo z internetu, lecz nie ma związku z płynnością samej telewizji, która leci. No, nazwijmy to, leci na żywo. Na ten problem z telewizją składa się kilka innych elementów, ale o tym mówię więcej w filmie przedstawiającym serwis Gold VOD, więc również jak najbardziej zapraszam do zapoznania się i z tym materiałem. Jest to film pod tytułem Kodi część 14 i ponownie znajdziesz link w opisie poniżej. A teraz, nie chcąc marnować więcej Twojego cennego czasu, pokażę Ci, jak zmienić rozmiar buforowania w Multimedia Master, a dzięki ułatwieniom, które tam przygotowałem i filmie, który teraz oczywiście oglądasz, jest to naprawdę proste. Zapraszam. Przeszliśmy już do ekranu mojego komputera. Jak możecie zobaczyć, jest to oczywiście Multimedia Master. Natomiast jeżeli przejedziecie do prawej strony, tutaj do programów, w menu numer 2 możecie zobaczyć dwa takie ustawienia. Jedno z nich, czyli Easy Advanced Settings, odnosi się do zmiany buforowania na pamięć RAM. Natomiast tutaj jest to szybki, nielimitowany bufor na pamięć stałą komputera. Jeżeli obejrzeliście te dwa poprzednie filmy odnośnie buforowania, to może to na pewno zrozumieliście, na czym polega ta konkretna różnica, że nielimitowany bufor to jest tak jakby na dysk twardy waszego komputera czy waszego urządzenia z Androidem, na tą tak zwaną pamięć stałą 0, tam gdzie jeżeli macie Android, telefon z Androidem czy tablet, to jest ta sama pamięć, na którą instalujecie te wszystkie gry, aplikacje, więc rozumiem, że czasami tej pamięci może być niewiele. W niektórych urządzeniach tej pamięci dostajemy po zakupie 4 GB wolne, w niektórych to może być nawet 30 GB wolnej pamięci, więc z tym konkretnym ustawieniem nielimitowanego buforu to wszystko w zależności od tego, ile macie wolnej pamięci na swoim urządzeniu. Sprawdźcie, na pewno wiecie, jak sprawdzić to, ile macie wolnej pamięci, więc nielimitowany bufor zmienić jest niezwykle prosto. Wystarczy pojedynczo kliknąć i wtedy, no tutaj mamy pytanie, czy na pewno zrobiliśmy kopię zapasową ustawień. Klikamy na tak. Ja w tym momencie nie będę klikał.
Ale jeżeli klikniecie na tak, to wtedy należy ponownie uruchomić, no pierw oczywiście wyłączyć program Kodi tutaj za pomocą tego guziczka po lewej na dole i uruchomić program ponownie. W tym momencie będziecie mieli już nielimitowany bufor, czyli jeżeli włączycie film czy serial, to cały ten film czy serial będzie się wczytywał Wam do przodu, ale będzie się to odbywało na pamięć stałą urządzenia. Natomiast już Wam pokazuję, jak dokonać zmiany, tej samej zmiany, jeżeli chodzi o pamięć RAM. Wystarczy tutaj wejdziemy w to Easy Advanced Settings. Tutaj no, podążajcie dokładnie za mną, czyli wchodzimy w Edit Settings, kolejno w Network, tutaj ten katalog Network Settings, kolejno znowu w Network i tutaj no, możecie zobaczyć różne, różne ustawienia. W tym momencie to ustawienie miałem na komputerze ustawione powiedzmy dosyć duże u siebie. U Was ono będzie wynosiło 125 MB standardowo po zainstalowaniu Multimedia Master. Natomiast właśnie te 125 MB z jednej strony jest to wystarczająco dużo do takiego średniego internetu, natomiast w pewnych urządzeniach, zwłaszcza w tych najsłabszych urządzeniach z Androidem, może się to okazać trochę jeszcze zbyt wiele, te 125 MB. Czasami warto jeszcze zmienić. Jeżeli macie taką sytuację, że oglądacie film czy serial i Wam cały Kodi się potrafi zawiesić, spróbujcie zmienić czy też zmniejszyć tę wartość powiedzmy na 100 MB. Ja tutaj zaraz Wam podam dokładną listę. Tę listę również możecie zobaczyć u mnie na blogu tych wartości, jakie tu należy wpisać. Ja w tym momencie pokażę Wam chociażby, jak prosto wpisać chociażby no te 100 MB. Ja w tym momencie skopiuję, wkleję, ale Wam jak najbardziej zalecam wpisać to ręcznie, ponieważ czasami jeżeli coś się skopiuje z jakąś niepotrzebną spacją, może wyjść z tego problem. To ustawienie, tę wartość, którą w tym momencie mam wpisaną, ona odnosi się do pamięci RAM i pamięć RAM będzie zajęta na rozmiar 100 MB, maksymalnie do 100 MB. Wystarczy kliknąć teraz gotowe. Natomiast to jeszcze nie wszystko. Teraz należy zapisać te ustawienia, więc wychodzimy tutaj raz do góry, drugi raz do góry i trzeci raz do góry klikamy te dwie kropeczki i tutaj mamy coś takiego jak write XML file, czyli w zasadzie teraz te ustawienia, które przed chwilą wprowadziliśmy, zapiszemy w pliku. Widzieliście po jego kliknięciu w prawym dolnym rogu jest coś takiego jak file created, czyli plik został stworzony. Teraz, by tak naprawdę te nowe nasze ustawienia były przyjęte, to ponownie tak naprawdę trzeba kliknąć domek. Tutaj za pomocą wyłącznika wyłączyć program Kodi i wtedy włączyć ponownie. Dopiero wtedy te nowe ustawienia będą przyjęte. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, to wszystko w zależności od tego, z jakim urządzeniem pracujecie. Jeżeli macie Android Box czy też telefon, z 1 GB pamięci RAM, to czasami nawet te 128 MB może być zbyt wiele. Spróbujcie wtedy, powiedzmy, zmienić to na 100 MB. Natomiast jak możecie zobaczyć, ja w tym momencie pracuję pod swoim komputerem, pod komputerem dosyć mocnym, na którym również, powiedzmy, edytuję również wideo. Ten komputer ma 16 GB RAM. Jeżeli nie wiecie, ile wasze urządzenie ma pamięci RAM, bo rozumiem, <laughs> że nie każdego to interesuje, to bardzo łatwo możecie to sprawdzić. Najedźcie tutaj na system i tu jest coś takiego jak o systemie. I tu poniżej możecie zobaczyć użycie pamięci. Widzicie, że mam użyte 5400 MB na 16 000 MB, czyli tak na oko to jest prawie 5,5 GB zajęte, 16 GB łącznie jest tej pamięci. W takim razie, jak widzicie, dla mnie ustawienie rzędu 100 MB jest trochę małe. Z lekką ręką mogę sobie ustawić nawet 1 GB na pamięci RAM. To na pewno nie zaszkodzi w tym moim systemie. Dlaczego to jest takie ważne? Słuchajcie, jeżeli chodzi o Android, to niektóre urządzenia mają 700 MB RAM, czyli poniżej 1 GB. Niektóre telefony mają już 3, 4, a w tym roku mają być też telefony, które będą miały 6 GB pamięci RAM i wtedy można spokojniej zwiększyć tę ilość. Dlatego właśnie podaję Wam te liczby, gdyż one są takie ważne w zależności od Waszego urządzenia i to, ile tutaj pod tym systemem jesteście w stanie zobaczyć, ile jest wolnej pamięci, czy też w zasadzie tutaj procentowo, ile jest tej pamięci zajętej. W takim razie ja na swoim komputerze, zważywszy na fakt, iż tyle mam pamięci RAM, z chęcią sobie zmienię, już tutaj wchodzę w programy Easy Advanced Settings, tak jak robiliśmy to poprzednio, czyli Edit Settings, Network, ponownie Network i tutaj wybieramy te wartości. Tę wartość skasuję, natomiast wkleję sobie wartość rzędu 1 GB. No i jest to już dosyć sporo. Widzicie, wkleiłem sobie tę wartość, klikam gotowe, ale nie zapomnijcie o zapisaniu tego pliku, czyli cofamy się 3 razy, raz, dwa, trzy, write XML file i widzicie, że plik został stworzony. Tak naprawdę w tym momencie mogę wyłączyć Kodi, włączyć ponownie i w tym momencie, jeżeli włączę film, serial czy jakikolwiek inny, powiedzmy tutaj materiał, to będzie maksymalnie ustawione, że Kodi będzie zajmował mi nawet do 1 GB pamięci RAM, co pozwoli mi płynniej, powiedzmy, oglądać filmy czy seriale pod słabym internetem. Mam nadzieję, że to wideo Wam wyjaśniło, jak szybciutko zmienić te ustawienia. Jeżeli tak, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę pod tym filmem oraz dajcie mi znać w komentarzach, czy jest to dużo łatwiejsze rozwiązanie niż to, które robiliśmy poprzednio. Poprzednio robiliśmy to przez pliki w Androidzie, to było na pewno skomplikowane, ale dajcie mi znać, jakie są Wasze wrażenia. W takim razie to wszystko w tym wideo. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym. Hej!